Siemano, siemaneczko, z tej strony Klocki i serdecznie zapraszam do kolejnego filmu z grą Thief Simulator 2. W poprzednim filmie zrobiliśmy trochę misji pobocznych, no bo w sumie już głównej fabuły nie mamy i dalej będziemy to robić. Chyba zrobimy w tym odcineczku. Mamy dwa punkty umiejętności, no to wrzucimy kradzież samochodów poziom 3, odblokowuje przechwytywacz sygnału klucza, działa głównie na droższych samochodach. Lecimy z tematem i skończymy Madison Street. Tak zrobimy. Bęc. Mam jeszcze punkcik specjalny, ale wszystko jest opanowane. To po co mi to? Po co mi to? Szkoda, że go nie można wykorzystać do tych zwykłych. A czekajcie, można czy nie można? Co jeszcze nie jest opanowane? Naucz się? Nie, nie można. Kurde. To tak naprawdę co potrzebujemy? Jeden punkt, 3 punkty. Tak, tylko 3 punkty, resztę mamy. Czyli 30 level jest maksymalny, bo mam 27. No dobra, lecimy na Madison Street. I tutaj mamy ostatnią chatę, a konkretnie to willę. I jeden samochodzik. My już tam byliśmy, wiemy gdzie się znajduje, wiemy gdzie są kamery. Nie powinno być trudno. A po tym polecimy na tą lokację i też jakąś chatę sobie dziabniemy. Garaże skończone, willa, willa. A, dwie wille zostały. To może jakąś zaczniemy? Ta już jest w ogóle naruszona. To może ją dokończymy. A, bo tu też jest samochód. Tak, to zrobimy tak. Tak jak mówiłem. Czyli Madison Street ten samochód i tą willę Kana. To sobie zrobimy w tym odcineczku. No to co? Na początek. Bo ja mam trochę gratów. Trochę gratów mam. Ale czekajcie, czekajcie. Pyk, pyk. Patrzcie, ile rzeczy już jest do sprzedania. Automat do kawy, podstawowy laptop. Oj, plan magazynu wziąłem niepotrzebnie. Budowy banku nie potrzebuję. Monitor. Sztabka złota jest 0. Ona już też nie jest potrzebna, widzę, do zestawu. Może będę mógł ją sprzedać. Chociaż sztabkę złota mamy dużo pieniędzy. Ja bym sobie ją zostawił. Tak, tak, tak. Sztabkę złota bym sobie zostawił. Tu musimy zhakować. Gdzie ta sztabka złota? Bo po co mi te pieniądze za nią, jak ja mam 50 tysięcy? Jak będę potrzebował pieniędzy, to wtedy okej, ale teraz nie potrzebuję. O nie, nie, nie. Dobra, hakujemy. Bęc, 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 szybciutko, na czas, leci czas. No, nigdzie nie leci. Tak sobie tylko mówię. Mamy to. Jeszcze jedna rzecz, o kurde, jeszcze dwie rzeczy. Dobra.
Mogliby to zrobić na czas. Byłoby ciekawiej. O, oj, pomyliłem się. Pomyłka. Tu też. O kurde. Ale mnie zrobili. No to gdyby był czas, to by była wpadka. Mamy to i jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna, a jest to iPhone 2. Bęc. Dobra. Wszystko? Wszystko. Wszyściutko. Do tego, bo mam 50 tysięcy. Chciałbym sobie sprawdzić, czy wszystko mamy. Czy niczego nie brakuje. O, mało, mało mięska dla psa. Tylko jedno mogłem kupić? Coś skończyło w sklepie? O, jest przechwytywacz sygnału auta, to potrzebujemy. 10 tysięcy. Dawaj. Strzałka usypiająca. Nie mogę kupić. Nie ma więcej. Ciche buty 50 tysięcy. Jeszcze nas nie stać. Jeszcze chwilowo nie. Ale zaraz. Pyp, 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 pyp. Dodajemy tu wszystko. Ale i tak 10 tysięcy to nie będzie. Ale te buty kupimy. Kupimy te buty i kupimy na pewno tamtą brykę w przyszłości. Zobaczmy sobie samouczek. Używanie przechwytywacza sygnału auta. Aby otworzyć niektóre luksusowe auta, musisz zhakować sygnał. Możesz użyć do tego przechwytywacza sygnału auta. Znajdź osobę będącą w posiadaniu oryginalnego klucza. Przeważnie jest to właściciel. Spójrz na nią i naciśnij lewy przycisk myszy. Gdy zdobędziesz sygnał, możesz wejść do auta i je uruchomić. Sygnał trwa 180 sekund. Teraz sobie zobaczę, jak to wygląda na filmiku. Aha. Ja muszę pierw znaleźć właściciela. A tam ich jest paru na chacie. No dobra, będziemy działać. Takiej kradzieży samochodu jeszcze nie robiliśmy, także debiucik. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, że jeszcze, mimo że skończyliśmy grę, możemy coś nowego porobić. Coś innego. Bardzo fajnie, pozytywnie. Super.
Chill Radio. Want to chill?
Aha, a ja nie pojechałem chyba.
Listen to us then. Are you tired of music that makes you want to jump through the ceiling?
<laughs> Ja nie pojechałem. Ja nie jestem... Nie, jestem, dobra, myślałem, że nie pojechałem na Madison Street, tylko na tą drugą lokację.
We're the answer. Happy listening, everyone.
Ale to już nie jest ważne, bo jednak jestem tutaj, gdzie miałem być. Dobra, jaki to jest numer willi? 114 chyba, nie? 114. I najlepiej, gdyby oni spali. To jest ochroniarz, więc on na pewno nie ma kluczyka. Ej, to jest idealna godzina, no patrzcie, 23. To jest idealna. Od razu wlatujemy, jednej osoby nie ma. Mam nadzieję, że to nie jest właściciel samochodu. Tylko dwie na chacie i śpią aż do 5 rano. A 114 było tutaj. Brum, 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 brum.
W następnym odcineczku na 90%, bo daję te 10, że zapomnę, kupuję nową brykę. Zrobiłbym taki film bardziej o motoryzacji. Bo teraz jak ukradnę auto w tym odcinku, jedno i drugie, to tam w garażu będziemy mieli z 5 aut, to pobawimy się trochę w mechanika. Kupimy oczywiście samochód. No taki motoryzacyjny odcineczek. No ale dobra. Bum, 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 gdzie to jest? Tutaj. Jedna. W sumie ja tylko do garażu idę, a nie, na chatę też muszę iść. No przecież. No to wyłączymy cię. Wyłączymy ciebie też. O, ale wolno do góry. A taki drogi był. Dobra. Mamy to. Hopsa. Wbijamy się. Oho, idzie. Idzie wariacik. Czy tam nie dało rady wejść z innej strony? Bo już nie pamiętam. On stoi akurat przy drzwiach. Da się na pewno wyskoczyć przez drabinę. Ale czy da się wskoczyć? Chyba nie. No dobra, musiałem zrobić okrążenie, bo wiecie, 10 tysięcy kroków musi się nabić. Wymóg dzienny. Może mnie nie zauważy. W razie czego przywalę mu pałą. No idź stąd. Ale dobra, bo on idzie za 3 minutki. A my i tak musimy pierw wejść na chatę. A czekajcie, czy ja mam jakieś tu wskazówki bardzo ważne? Dobra, kamery 4. Wszystkie okna mają alarm. No, dobra, bo ta drabina była faktycznie. Lecimy do drabiny. Oj, pamiętne miejsce. Aparat. A tutaj te lasery jeszcze są, zapomniałem. Dobra, oni sobie smacznie śpią do piątej, nie? Czy to ty?
Przechwycony, okej. To tak jeszcze, żeby było zabawniej, to go okradniemy. A, nie ma, ma puste kieszenie. No dobra. Dawaj szczoteczkę. Ktoś wstał. Nie myślałem, ktoś oddał jakiś głos i się przestraszyłem. Mamy przechwycony sygnał. SOS. Jak zeskoczę, to mi się nic nie stanie? Dobra. O, hasiorek. Hasiorek. Widzę furę, widzę naszą furę. Tylko gdzie on idzie? On idzie tam, gitara. Wszystkie okna mają alarm, tak? To wchodzimy drzwiami. A, bo to ograniczony czas jeszcze jest. No tak, mamy w prawym dolnym rogu napisane. To byśmy otworzyli. Tylko czy on to usłyszy? Ej, oni wstali. Dlaczego oni wstali, jak powinni spać? I dlaczego tu ochroniarz idzie? Oni idą tutaj. Tylko dlaczego? Usłyszał to jednak. No patrz, już twoja żona śpi. Albo chłopak. Idź tam. 90 sekund, kurde. Brama od garażu otworzona, ale co tam? O cholera. O, ja ci się kręcę. Coś mi tu nie pykło. Mam przez to przejechać? Tak, ale to było wąskie. Ja ci się kręcę. <laughs> Nie tak miała wyglądać kradzież tej bryki. Przerysowałem chyba całą. <laughs> Ja ci się kręcę. Dobra, jest fajne trofeum. Madison Street na maksa zrobione, ale jakie to było słabe z mojej strony. Ale ten wyjazd był naprawdę bardzo wąski. Zobaczmy sobie nasze fury. 3 stoją. Mało, mało, idziemy po następną. Tak jak mówię, w tym filmie skończyliśmy Madison Street. Jeszcze zrobimy jedną chatę na tym drugim, a w następnym odcineczku taki bardziej motoryzacyjny. No ale dobra, to jakieś śmieci mam, nie? No to już nie mam. Teraz lecimy na tą drugą lokację. Kurde, zapomniałem, że na Madison Street mam ten. Do paczkomatu kluczyk, nie kluczyk, tylko kod. No ale dobra, kurde, mogłem też Thief Contract zrobić tam. Ajajajajaj.
Hey, it's Josh here. I've been hearing some news of some robberies going on on Madison Street.
207. Jedziemy do 202.
Counter that with Chill Radio.
I ja pamiętam tą chatę 200.
You won't hear the burglar when you're vibing to our music.
O, jest 201. Pamiętam tą chatę 202.
Happy listening.
Tam kradliśmy plan banku. I kurde, ona była turbo trudna. Więc niby mamy mało do zrobienia, ale to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, bo brama wejściowa ma alarm. Pamiętam, że nigdzie tam nie było wejścia. Wszystkie okna mają alarm, czujniki dymu, lasery, torpedy, fajerwerki. Wszyscy tam są. Konsola, auto, paczka. Godzina działania. Wszyscy śpią. Północ. Dobra, nie ma dużo. A też skupię się na tylko tych rzeczach, które potrzebuję, nie na jakichś pierdołach, bo mamy 45 koła, 4 samochody w garażu, czy 4 czy 3, ale zaraz i tak kradniemy kolejny samochód. Jeszcze jak je rozbierzemy, sprzedamy, to ja będę tutaj normalnie milionerem. Koleżanka się może przydać. Ty, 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 ty. Dobra, zaraz będzie. Myślę, żeby spróbować przeskoczyć z tej górki. Czemu nie? Jak się nie uda, to wtedy otworzę bramę i ucieknę przed policją. O, udało się. O kurczaki, jak łatwo? Easy money? Dobra, już widzę tutaj na dole mamy i paczkę i tą konsolę. Gorzej będzie z garażem. A, jeszcze pewnie tu jest dobra bryka, więc od razu pójdziemy, jak oni śpią, przechwycić kluczykiem. Wiecie co? Dostęp do samochodu, nie? Oj, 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 laser. Kurczaki, laser. Z oczu. Dawaj, dawaj, szybko, nie ma czasu. Dobra, misja zrobiona, jedna rzecz ukradziona. Nie wiem, od czego to jest, ale... Czekajcie, było napisane. Czujnik dymu, to mnie to nie interesuje. A tu? Bo kamery bym wyłączył. Alarmy w oknie? To się może przydać. O, ja cię kręcę. Ten? Ten? I ten. Dobra, alarmy w oknie wyłączone. Musimy iść ten kluczyk ogarnąć do góry. Spokojny dzień niby, ta? A spokojnie jak na wojnie. Tam jest dwójka. Większe prawdopodobieństwo, że któryś z nich. Dawaj, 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 po cichutku. Masz kluczyki? No skanuj. Przechwycony. 180 sekund. Tylko samochód został? Tak, tylko samochód. A czas mam? Do czwartej. 2 godziny. Tylko jeszcze może być zabawa z ochroniarzami, nie? Tak może być. Bo nie wiem, gdzie jest garaż w sumie.
O, <laughs> już wiem. Nie ma kamer. Zarąbiście. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Otwarte. Pierw odpalimy brykę, pierw odpalimy. Jest do gazu. O, to jeszcze bym otworzył. Może się przydać. Ten niebieski. Żółty. Ten czerwony. O kurde. Co ja zrobiłem? Patrzcie, tam jest gościu. Ja cię kręcę, ale to zrobiłem, co? On będzie chyba tym zainteresowany, nie? Jak nie, dostanie strzała. Jedziemy. Zostawiłem kumpelę. Oj, znowu przerysowałem brykę. To mi dał prawo jazdy. Zaraz będą dzwonić po policję. Ziu, ale szybka. Dobra, mamy kolejną brykę. Hu, hu, hu. Świetnie. No dwa dobre samochody. Musimy teraz zobaczyć, jak to wygląda. Hu, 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 hu. I ja cię kręcę, patrzcie. Jakie samochodziki. Tu taki old school. A to co mamy jeszcze do zrobienia? Dobra, Madison Street jest na maksa. To zostało tylko 205. I 3 łupy. To jest samochód? Nie ma. Znokautuj mięśniaka. Ej, no to dobra. To obawiam się, że w następnym filmie to będzie ostatni film, no. Trzeci bonusowy. No ale co, jak zrobimy jeszcze te samochody wszystkie w garażu. Kupimy sobie brykę, pojeździmy nową bryką. I będę mógł zrobić tą willę, bo to jest tylko jedna willa do zrobienia. I nic nie będzie więcej, no niestety, no patrzcie, choćbym chciał, wszystkie misje poboczne zrobione. Choćbym chciał, to nie ma co robić, nie ma. Ale pamiętajcie, w lewym górnym rogu jest napisane wkrótce, czyli myślę, że jakieś rozszerzenia do tego dojdą. Ta gra ma potencjał na różne rozszerzenia, więc pewnie będą. Wkrótce, jak to mówią. No ale dobra, słuchajcie, w tym filmie to na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. No i pamiętajcie, że następny odcineczek to odcineczek motoryzacyjny.
Piękne auta. Po prostu nie mogę się na nie napatrzeć. Ukradłem je tymi rękoma. Dobra, nara!